Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj taki temat dalej w kontekście pokoleń, o pewnych zasadach, które, czy o pewnym dziedzictwie, które możemy zostawić. I to dziedzictwo, myślę, że no pewnie różnie wychodzi różnym osobom i nie zawsze jesteśmy w stanie tak mocno jakby odkształcić, że tak powiem, swoje przekonania w kolejnych pokoleniach. Natomiast mamy w trzydziestym piątym rozdziale Księgi Jeremiasza taki przykład Rekabitów. Rekabici to był taki, można powiedzieć, taka podgrupa. To byli etnicznie Żydzi, no ale właśnie ze względu na swojego syna, przepraszam, na swojego ojca, czy praojca, Jonadaba, syna Rekaba, co skądinąd jest ciekawe. Zwróćcie uwagę, że jakby tym, który im zostawił te polecenia, był Jonadab, ale on jakby już wpoił im to, że jest synem Rekaba, czyli innymi słowy jakby nazwa nie była od niego, całego bractwa, tylko od jego ojca, co jakby już pokazywało, jaki on ma przykład. On ma przykład taki, że jakby dziedziczy tą tożsamość po ojcu, co myślę, że dosyć ciekawe. I generalnie jakby sedno tego trzydziestego piątego rozdziału jest takie, że Rekabici słuchają przykazania swojego praojca, podczas gdy Izrael nie słucha przykazania Izraela, Boga. Czyli jakby to jest ten podstawowy kontrast tutaj i, i kontrast, który jakby pokazuje pewną siłę, ja bym powiedział, dobrej tradycji albo siłę dziedzictwa duchowego. No oczywiście to nie, nie zawsze to, to, to musi być to, to dziedzictwo dobre, ale, ale tutaj jest ewidentnie pokazane jako wzorzec, jako coś dobrego, coś, co powinni ludzie wierzący sobie brać do, do serca, również ty i ja, z tego wynika, że warto zasiewać pewne dobre zasady. Powiedzieli tak: nie pijemy wina, gdyż Jonadab, syn Rekaba, nasz ojciec, zabronił nam, mówiąc: nie pijcie wina, ani wy, ani wasi synowie, ani na wieki, nie budujcie domów, nie rozsiewajcie ziarna, nie zakładajcie winnic, nie mieszkajcie na własność, lecz mieszkajcie w namiotach po wszystkie wasze dni, abyście długo żyli na ziemi, na której jesteście gośćmi. I tak usłuchaliśmy głosu Jonadaba. I jest to ciekawe. Oczywiście można by powiedzieć, no co jest grzesz-, grzesznego w tym, żeby, żeby z-, osiedlić się, żeby przestać być nomadem, no bo de facto oni byli nomadami, mieli jakieś tam swoje stada, no byli takim pasterskim ludem, mimo że zamieszkałem wśród Izraela, no to jednak pasterskim.
No i myślę sobie, że ten, tenże Jonadab musiał kiedyś sobie wykombinować, prawdopodobnie z różnych powodów, że po prostu takie osiadłe życie to rozleniwia, jest zbyt wygodne. A on uważał prawdopodobnie, że jego potomkowie powinni nie być tacy wygodni, że właśnie takie życie nomada po prostu uczy różnych dobrych rzeczy i dlatego wpoił tym swoim dzieciom, a pewnie był człowiekiem, tak sobie to wyobrażam, no, surowym, który gdzieś tam miał ten autorytet też wpojony dosyć mocno i, i po prostu nauczył ich tego. I myślę sobie, że jest to czymś bardzo ciekawym, że pewne zasady można wpoić. I no to na przykład się wyraża czasami w kwestiach finansowych, w pewnej kulturze finansowej. Na przykład są ludzie, którzy nie biorą kredytów, bo takich nauczono. Są ludzie, którzy nie pożyczają, bo takich nauczono. Są ludzie, którzy są bardzo oszczędni. No generalnie mamy pewne takie zwyczaje, myślę, no w przypadku finansów mi najłatwiej się jakby jakieś przykłady tutaj pokazuję. No ale to to samo może być kwestia, słuchajcie, na przykład chodzenia do kościoła, to samo kwestia spóźniania, to samo kwestia posiłków. No pewne zwyczaje, które po prostu gdzieś są nam wpojone, co do czy sprzątania, co do których uważamy, że są dobre. To nie oznacza, że inne zwyczaje są złe, to nie oznacza, że inne potępiamy, ale my tak mamy. My po prostu uważamy w naszym domu, nie wiem, w naszej rodzinie, że to jest czymś właściwym. I chciałem was po prostu zachęcić do tego, szczególnie jeśli jesteście pierwszym pokoleniem nawróconych osób, które gdzieś w jakiś sposób będzie wpajać pewne zasady kolejnym pokoleniom, żebyście pomyśleli nad tym, żebyście się zastanowili, jakie takie małe kroki wiary, takie małe dziedzictwa codzienności możecie zostawić kolejnym pokoleniom. Ja nie sądzę, żebym był jakimś najlepszym przykładem na to. Myślę, że gdybym miał szansę zacząć jeszcze raz, to pewnie tych zwyczajów sam bym się nauczył więcej i pewnie więcej bym wpoił moim dzieciom, ale kilka rzeczy mam. Zawsze kończymy, jak jestem w domu, dzień modlitwą z naszymi dziećmi. No i też zawsze się modlimy przed jedzeniem. Jest kilka innych, jeszcze to, że gdzieś staram się zawsze, jak jestem, to rano poczytać Biblię. Nie wiem, na ile to tam dzieciaki widzą albo nie widzą. Natomiast generalnie myślę, że to są takie cenne, duchowe zwyczaje, dziedzictwo rodzinne, jakbyśmy tego nie nazywali, które warto po prostu naszym kolejnym pokoleniom pozostawić. Także zachęcam Ciebie, żebyś o tym pomyślał, czy pomyślała.
Bo, bo to jest dobre, bo to jest potrzebne, bo to uczy, bo to właśnie jakby tworzy pewien wzorzec wiary, który możemy zostawić, o którym zresztą niedawno mówiłem. I życzę nam wszystkim tego, żebyśmy ten wzorzec wiary jak najlepszy w te następne pokolenia, czy to w rodzinach, czy w zborach, zasiewali. Panie, dziękujemy Ci za ten przykład, dobry przykład, który sam podałeś w Księdze Jeremiasza. Daj nam, Panie, go naśladować, daj nam tworzyć błogosławieństwo dla przyszłych pokoleń w takich małych, prostych, zwykłych rzeczach. Daj nam w tym mądrość, daj nam w tym kreatywność i prowadź nas tym. Z Bogiem i do zobaczenia.